Siemaneczko, w ostatnim czasie, gdy panuje ten wirus, no troszeczkę zagłębiam się w internecie w różne, różne materiały, które są nam wszystkim bardzo dobrze dostępne i gdzieś tam staram się podpatrywać tych topowych piłkarzy. Znalazłem taki jeden filmik z indywidualnego treningu Leo Messiego i chciałbym Wam pokazać tutaj jedno bardzo fajne ćwiczonko, które właśnie Messi wykonuje i naprawdę przyznam, fajne jest, fajnie się je wykonuje. Jeśli chodzi o sprzęt, potrzebna jest tylko piłka i 6 kapsli, więc nie potrzeba jakiegoś wielkiego sprzętu. Plac, no taki troszeczkę jest na to potrzebny, ale myślę, że każdy gdzieś tam jest w stanie to zrobić, albo można po prostu zmniejszyć gdzieś tam ten obszar tego ćwiczenia i nawet wykonać coś podobnego w domu, jeśli macie troszeczkę większy na przykład salon. Oczywiście w internecie nie ma napisanych wszystkich wymiarów, jak i co wygląda, więc gdzieś tam tak na oko sobie to wymierzyłem i robię po prostu takie odstępy w krokach na 2 metry, czyli dwa dłuższe kroki. Jak widzicie, idealnie wszystko wyszło, więc nie pozostaje nic innego, jak tylko ćwiczyć. Ćwiczenie wygląda następująco. Biegniemy sobie z piłeczką do jednego z kapsli, robimy zwrot w dowolnym kierunku, w kierunku kapsla, do którego chcemy po prostu następnego biec. I tak za każdym razem. Więc już Wam pokazuję, o co mi tutaj chodzi. Załóżmy, wybieram sobie kapsel po mojej prawej stronie. Następny kapsel, załóżmy, będzie po przekątnej. Tak więc prowadząc sobie na kapsel, robię zwrot i staram się, że tak powiem, jak najszybciej zwrócić się w kierunku tamtego kapsla, do którego chcę biec. I następnie znowu jest to samo. Z tamtego kapsla załóżmy, że chcę wrócić tutaj. I tak wygląda to proste ćwiczenie, które wykonuje najlepszy piłkarz na świecie. Jeden z wielu najlepszych piłkarzy na świecie, żeby tutaj mnie ktoś nie zjadł. No i co? I po prostu tak sobie pracujecie. Pamiętajcie, żeby trenować sobie swoją obunożność, tak więc w tym ćwiczeniu korzystajcie z jednej i drugiej nogi. Możecie to robić na przemian, możecie przez cały czas na przykład pracować jedną nogą. Ja się staram cały czas w różny sposób optymalnie pracować tak, aby wyjście z danego kapsla było jak najszybsze do następnego. Więc czy to będzie prawa, czy lewa, staram się po prostu nie ograniczać tym, tylko czym jest szybciej, tym biorę i tyle. Jeśli chodzi o tempo, preferowałbym taką niską intensywność, żeby tutaj nie przesadzić na początek, dobiegać do tego kapsla i robić jak najlepiej technicznie ten zwrot, bo Messi ma taki charakterystyczny właśnie taki zwrocik i on często po prostu łamie kolana tym obrońcom. A później bym dokładał do tego tempo.
Pamiętajcie, że jeśli odpoczywacie, zawsze możecie zabrać sobie piłeczkę i pracować technicznie. Słuchajcie, jestem teraz po dwóch takich konkretnych seriach, w których tak mocniej popracowałem, na takiej dosyć mocnej dynamice. Może nie jest to jeszcze coś najszybszego, ponieważ też trzeba brać pod uwagę warunki i tak dalej, ale też było zachowanie techniki i nogi dostały dosyć, bo wiecie, to jest mały plac, nogi muszą nisko pracować, żebyście byli w stanie się wyrabiać, przez to też no właśnie te nóżki dostają. Na koniec wykonuję sobie ćwiczenie jednego piłkarza z książki, które teoretycznie to są często ćwiczenia bardzo proste, tak w takim, wiecie, rozumowaniu, że no przecież to jest banalne, czemu na to nie wpadłem, ale się tego nie robi, a na przykład po przeczytaniu takiej książki dostajecie takiego, kurde, on to robił, był tam, gdzie był, albo jest teraz tam, gdzie jest. No i co myślicie o tym? Jeśli chcecie, żeby dalej jakieś wam ćwiczonka pokazywać, po prostu dajcie znać w komentarzu, jakiego piłkarza byście chcieli zobaczyć. Ja sobie posiedzę w internecie, tak jak sobie dotychczas siedzę i pooglądam różnych zawodników. Mogą to być zawodnicy, którzy już nie grają, może coś się uda znaleźć, może nie. Będziemy kombinować, tak więc jesteśmy w kontakcie, dawajcie znać, trzymajcie się, siema.